Cześć, z tej strony Iwona, zapraszam Was do kolejnego filmu na moim kanale. Dzisiaj będziemy dodawać dym albo mgłę do zdjęcia. Mamy tutaj zdjęcie takiego chłopca z misiem, które zrobiłam w czasie moich warsztatów w Niemczech, w pobliżu takiego pociągu, tak, to był prawdziwy pociąg. I teraz w czasie tych warsztatów mieliśmy do dyspozycji maszynę do produkcji dymu i ona powodowała takie zamglenie i to zamglenie, które tutaj widzimy w rogu, to właśnie jest spowodowane tą maszyną, natomiast chciałam, żeby to był taki efekt takiego wy-, wy-, wyrzucania pary z pociągu parowego, więc wrzucimy sobie tutaj tak, taki overlay, który stworzyłam dla Was, czyli nakładkę. I taki overlay możecie znaleźć na mojej stronie. W zakładce tutoriale są produkty dla fotografów i tutaj znajdziecie różne rodzaje nakładek, również nakładki z dymem, mgłą oraz będziemy używać też efektów świetlnych. Wróćmy do Photoshopa i z mojej kolekcji nakładek wybieramy sobie dym i ja tutaj użyję do tego zdjęcia dymu numer dziewięć. Po wrzuceniu przez przeciągnięcie i wrzucenie na okno Photoshopa powinno nam się otworzyć to w tej postaci, w której możemy też powiększać, pomniejszać. Po kliknięciu prawego przycisku myszy pojawia nam się menu i możemy z tego menu wybierać na przykład odbicie w pionie, odbicie w poziomie i odbijemy sobie to w poziomie i też w pionie. I umieścimy sobie mniej więcej w tym miejscu. Klikamy OK. I teraz musimy się pozbyć czarnego koloru. I jak zazwyczaj przy różnych nakładkach, przez wszystkich, które są na mojej stronie, trzeba zmienić tryb mieszania z normalnego na ekran. I teraz w zasadzie wszystko wygląda to w porządku, tylko że chciałabym to mieć usunięte z chłopca i z misia. Wobec czego stworzymy sobie maskę, ale żeby ta maska była dokładnie narysowana na, tam, gdzie jest chłopiec, to wybierzemy chłopca za pomocą szybkiego wybierania. Kliknę sobie na warstwę zero, czyli warstwę tła i wybiorę narzędzie szybkie zaznaczanie. I teraz szybko, poprzez przesuwanie mojej klawisza myszki <laughs> bądź pióra po chłopcu będziemy wybierać Dobrze, chłopiec z misiem, z misiem jest wybrany i teraz wrócimy sobie z powrotem na warstwę Smoke dziewięć i naciśniemy ten przycisk, który spowoduje utworzenie maski. Maska została utworzona w tym miejscu, gdzie nie było zaznaczone, czyli naokoło. Tam jest czarne, a na chłopcu jest w tym momencie białe. Chciałam mieć dokładnie odwrotny efekt, więc naciśniemy Ctrl albo Command I na klawiaturze, żeby odwrócić tą, tą, tą sytuację i teraz już mamy to wybrane tak, jak chciałam. Ja sobie jeszcze użyję dodatkowo maski, żeby wytrzeć ją tutaj z tego pierwszego planu, czyli tam, gdzie są walizki. Jeżeli chodzi o ustawienia mojego pędzla, to zrobiłam na ten temat filmik na YouTubie i podlinkuję go tutaj, żebyście mogli łatwo do, do niego się dostać. Zmniejszę sobie jeszcze przezroczystość tej warstwy, żeby krycie było troszkę mniejsze. Dobrze. Teraz ostatni element, który dodam, to będzie jeden z moich efektów świetlnych, który także znajduje się na mojej stronie. W zakładce efekty świetlne i tutaj wybierzemy sobie jedną z tych gwiazdek, na przykład gwiazdkę numer trzy. Włożymy ją tutaj i tak jak w poprzedniej, poprzednim, poprzedniej nakładce zmieniamy sobie tryb mieszania z normalnego na ekran. I zatwierdzamy. Zgrupuję sobie te warstwy, żeby pokazać Wam, jaka jest różnica przed i po. Przypominam, że wszystkie te nakładki możecie znaleźć na mojej stronie iwona podlasińska kropka com, gdzie w zakładce tutoriale pod kolekcjami filmów i pojedynczymi filmami znajdziecie wszystkie te nakładki. Zapraszam Was do zapoznania się z, z, moją, z moimi kolekcjami i pojedynczymi filmami z edycji, ponieważ taki element, który Wam dzisiaj pokazałam, jest tylko częścią całej edycji. Możecie sobie zobaczyć na przykład, jak wyglądały te zdjęcia przed, przed jakąkolwiek postprodukcją. Ja już sobie zrobiłam troszkę w Lightroomie wcześniej, zanim przeszłam do dodawania tych overlayów. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak osiągam takie kolory i takie efekty, zapraszam Was do, do moich pełnych filmów w zakładce tutoriale. W zakładce warsztaty znajdziecie warsztaty w Polsce i za granicą w najbliższym czasie. Na przykład to zdjęcie, to jest zdjęcie wykonane właśnie na warsztatach fotograficznych, więc jeżeli macie ochotę zrobić takie zdjęcia, jeżeli macie ochotę się nauczyć, jak znaleźć światło, jak pracować z dziećmi, to zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Pa!